Miałem problem z dzisiejszą Ewangelią, ponieważ w tym tekście, który dzisiaj czytamy, Pan Jezus nie jest miły. Zwraca się do faryzeuszy i do uczonych w piśmie i mówi im biada. Dlaczego tak mówi? Zwraca się do faryzeuszy, którzy byli taką grupą w ówczesnym świecie, którzy dużo poświęcali czasu na spełnianiu różnych procedur, przestrzeganiu ściśle wytyczonego prawa. I na tym się bardzo skupiali, zapominając często o tym, że ważniejszy jest bezpośredni kontakt z Panem Bogiem, a nie przestrzeganie tylko ściśle prawa. Pan Jezus mówi im biada, ponieważ zarzuca ich przodkom to, że Bóg zsyłał im proroków, a oni ich mordowali. Czyli nie chcieli przyjąć tego słowa, Słowa Bożego, które ci prorocy mieli im do powiedzenia, które zapowiadały im przyjście Mesjasza. I zarzuca też tym faryzeuszom, że oni w gruncie rzeczy są tacy sami jak ich ojcowie. Zadufani, zapatrzeni w to prawo, które przestrzegają, przestają zwracać uwagę na, na to, co mówi do nich Bóg, na żywe słowo samego Boga. I drugie biada mówi do uczonych w piśmie. Uczeni w piśmie to ci, którzy po prostu czytali święte księgi, którzy wiedzieli, że Pan Jezus ma przyjść i że On przyszedł i że jest Zbawicielem. I Jezus zarzucał im to, że oni wiedząc to, mając tę wiedzę, nie dość, że sami nie chcą przyjąć Jezusa i uznać Go za Zbawiciela, za Syna Bożego, to jeszcze yy, tę wiedzy nie przekazują innym, nie przekazują jej ludziom. Yy, to i faryzeusze, i uczeni w piśmie to byli ci, którzy przyczynili się do śmierci Jezusa. Oni się go po prostu bali. Zamiast się z tego ucieszyć, że po ziemi obok nich chodzi Chrystus, Syn samego Boga, oni się go po prostu przestraszyli i odrzucili go. I to jest też przestroga dla nas, bo my też bardzo często potrafimy wpaść w takie puste przestrzeganie różnych przepisów, yy, wykonywanie różnych czynności, yy, często bardzo w sposób nabożny, jak to się mówi, taki dewocyjny, ale często zapominamy o słowie Boga, które do nas jest skierowane.
To jest nasza pycha, to jest takie nasze przeświadczenie, że jak będziemy tutaj ściśle przestrzegać tego święta czy tamtego i tego postu, to, to już nam wystarczy do tego, żeby zostać zbawionym. A tymczasem nie. Pan Jezus wyraźnie tutaj mówi. On się do nas zwraca i chce, żebyśmy, chce być wysłuchany przez nas. I my musimy o tym pamiętać. I, i to wydaje mi się jest takie najważniejsze przesłanie tej Ewangelii.